Cyk, wywalamy sobie to i to. I mamy ten czerwony kapelusz nareszcie, w końcu. Siema, z tej strony Ksnolix i witam was w 42 odcinku z LEGO Piraci z Karaibów i poszukuję tutaj tych dwóch postaci, które mamy do kupienia, ale nigdzie ich, kurczę, dosłownie nigdzie ich nie widzę, więc nie wiem, co mogę z nimi zrobić, nie mam pojęcia, ale dobra, wracając do naszej części głównej odcinka. Więc tak, płyniemy sobie do tutaj części czwartej, co nie? I tam będziemy mieli do zrobienia, uwaga, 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 misję numer 3. W poprzednim odcinku misji numer 2 nie udało nam się zrobić na 100%, ale to zrobimy sobie w kolejnych odcinkach. Teraz zajmiemy się misją numer 3. Dodatki wszystkie mam włączone, tym razem pamiętałem. Rozdział trzeci, Zatoka White Cap. Ok, tryb dowolny, bierzemy sobie Sparrowa. A co mamy do zdobycia, bo tego wam jeszcze nie powiedziałem. Mamy tu do zdobycia 3 przedmioty oraz 9 mini zestawów. Więc tak, tryb dowolny, bierzemy sobie kapitana Jacka Sparrowa, po prostu Sparrowa sobie bierzemy i lądujemy na naszej misji. Już tu jesteśmy i widzę, że na dobry początek... A, to jest ta wyspa z syrenami chyba tak, dobra. Widzę, że na dobry początek możemy wziąć sobie tutaj w tym miejscu naszego Martiego, możemy to wysadzić. No, czekaj, nie bij się z nim, tylko mi to wysadź pięknie, dobra, właśnie tak. I dzięki temu zdobywamy sobie drugi mini zestaw. Czekaj, sprawdzę, czy coś z tymi dźwiękami jest nie tak, bo jest za głośno. Właśnie, powinno być na piątkę. Ty, ustawienia mi się popsuły. Dobra, i teraz jest git, teraz jest git dźwiękowo. Z momentu już było bardzo głośno w poprzednim odcinku, nie wiem, co się stało. Okej, my jako Marty możemy sobie tędy przejść. Zobaczmy, czy coś u góry nas czeka. No czeka, czeka, mini zestaw nas czeka, dobra. Ale tu już koniec chyba Martiego, bo <laughs> mi się poszczęściło z tą postacią. Dosłownie na samym początku dwie ważne rzeczy nam tutaj spełnił. Okej, przede wszystkim widzę, że łopatkę gdzieś tutaj możemy sobie zdobyć. O, jest tutaj łopata do zdobycia 5 na 8, nic nam to nie zmieniło, dobra. Jest też rybka, rybka gdzieś jest tutaj na moście chyba, więc idziemy sobie tędy, tędy chyba tak, tak nam wskazywało, gdzieś w tą stronę, sprawdźmy. I uwaga, rybka jest gdzieś tam dalej, dobra. Udajmy się do tej rybki, jak mówiłem, hop, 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 no idź do rybki. Dobra, i gdzie jest rybka? Gdzieś dalej, bliżej. Tu jest rybka, ok, mamy 6 na 8, fajnie, tego wcześniej nie mieliśmy. Teraz tak, trident tak zwany, no trójząb, co nie wiadomo. Dobra, widziałem, że gdzieś tu, sprawdźmy sobie, jeszcze dalej, okej, okej, okej. Może gdzieś tutaj on będzie, uwaga, sprawdzamy, o, jest tutaj, dobra. I mamy 7 na 8, czyli jeszcze jedna rzecz nam została i podejrzewam, że tą jedną rzeczą będzie to. Czyż nie? No wydaje mi się, że tak. Dobra, udajmy się w takim razie tędy, tędy nawet nie musimy tego niszczyć, co nie? To tak, sprawdzam, gdzie to jest i to jest gdzieś tu u góry, więc musimy się na pewno przedostać do góry. Tyle na razie wiemy i widzę, że potrzebujemy tutaj kobiecą postać. Weźmy sobie może kogoś innego, na przykład Elizabeth, bo dawno jej po prostu nie było. W drugą stronę się obróć, ty no obróć się w drugą stronę, dobra. I hop, i hop. I teraz w tym miejscu weźmy sobie ciebie jako Sparrowa i jako Sparrow weźmy sobie, zaznaczmy tą butelkę i my musimy gdzieś tam do góry przejść. Dobra, więc idziemy sobie do góry i teraz w tym miejscu będzie ta buteleczka do zdobycia, czy gdzieś tam z tyłu.
Może gdzieś tam z tyłu. Dobra, pójdźmy sobie tam do tyłu. Tylko jak mam się tam przydostać? O właśnie, to jest dobre pytanie. Może jakoś tędy? Tutaj nie, tutaj nie. Może tu, o, cyk. Czekajcie, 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 czekajcie. Żebym był na tym stabilny, nie da się. Cyk, cyk. Dobra, weźmy postać kobiecą. Elizabeth z powrotem sobie weźmy. Cyk. No, stań tu. O, może teraz? Dobra, udało się, udało się, udało się. Teraz w takim razie weźmy sobie naszego pana Gipsa. Naprawmy to bardzo szybciutko, to sobie naprawmy, to nam się wciągnie i powinno nam to dać mini zestaw z tego, co widzę. A jeszcze musimy to zniszczyć. Nie, samo się otworzy. Okej, jest mini zestaw. Teraz musimy wejść jakoś do góry. Bierzemy sobie znowu Elizabeth. Mogę na tym stanąć, czy nie bardzo? Mogę. Okej, tak doskoczę, tak nie doskoczę. Musimy... Czekajcie. Ty, tutaj są tekstury pobagowane. No dawaj, dawaj. Coś tu spróbuję zrobić w tych teksturach, bo widzę, że są pobagowane. O, było już chyba. Cyk, cyk, cyk. Nie, cyk. Ciężko tu będzie się zbagować. Dobra, coś musimy innego tu wymyśleć, ale widzę, że tutaj mamy do zdobycia mini zestaw. Weźmy sobie postać, którą miała oddychać pod wodą. Ty chyba umiałeś na przykład, co nie? Dokładnie tu umiałeś. Zniszcz sobie to. Nie, musimy tu coś zbudować. Okej, budujemy sobie to. Teraz to jest przyciągane. Dobra, mamy kolejny mini zestaw. Mini zestaw numer 5. Czy coś jeszcze mamy tu pod wodą do zdobycia? Tak się przejdźmy na szybko, bo tu widzę, że coś mi wskazuje. No dobra, teraz musimy chyba wypłynąć na górę, bo już widzę, że... A nie, czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze na lewo mi pokazuje, że jest jakiś mini zestaw. Spróbujmy się tam do niego dostać. Tutaj, tutaj, tutaj coś jest. O właśnie, musimy sobie tutaj krzyknąć solidnie. Więc bierzemy sobie syrenkę, krzykaczkę, krzycz po prostu. Jeszcze trochę sobie pokrzycz. No dawaj, dawaj, dawaj. Zdobywamy sobie mini zestaw 6 na 10. Tu coś mamy do zdobycia, jakiś dynamit, coś takiego. No więc co, bierzemy sobie Sparrowa, tutaj bierzemy, podchodzimy do tego. Tą skrzynkę weźmy tutaj sobie, dajmy, niech mi wskaże tą skrzynkę. Czy muszę to robić w ogóle? Czy to jest konieczne? A, bo ja muszę te przetransportować, okej, już pamiętam, tu muszę skrzynkę z dynamitem przetransportować, ale chyba bez tego też mi się uda, co nie? Tam przejść do góry. Dobra, sprawdźmy po prostu to sprawdźmy, bo tu jest wiele skrótów z tego, co widzę. I pierwszym skrótem, a czekajcie, to jest do transportowania dynamitów chyba. To może to nie będzie skrót? No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, weźmy sobie tutaj tą Elizabeth, jaką Elizabeth? Sorry, syrenkę. Ona sobie pokrzyczała. Nie wiem, czy coś nam to zmieniło. Na pewno masz double jumpa, więc możesz wskoczyć. O, tu możesz też na to pokrzyczeć. Cyk, cyk, cyk. O, właśnie, teraz Sparrow może skoczyć sobie do góry. No i pięknie, pięknie, pięknie. Jest tu u góry, tu mamy, o właśnie, coś dla Czarnobrodego. Chodź tu, Czarnobrody, weź to otwórz, cyk. Dobra, otworzył nam przejście jakieś gdzieś. Tu mamy coś do zrobienia, jakąś tajemnicę taką. I podejrzewam, że to uruchamiamy. Teraz klikamy sobie to i jak to sobie klikniemy, to musimy się zmienić, nie? Jak to sobie klikniemy, to musimy szybko wyjąć to i uruchomić to? Nie.
Nie wiem, poczekajcie. Cyk i weźmy sobie teraz cyk. I brakuje nam trzeciej postaci do tego. No nie wiem, cyk, czekajcie. No, coś tu brakuje, poczekajcie. Może musimy to jakoś tutaj załatać w jakiś sposób. Weźmy to sobie, rozwalmy to wszystko. O właśnie, właśnie, właśnie. Coś my tutaj mamy. I to samo się zacisnęło. Teraz wkładamy tutaj szablę oraz wkładamy szablę tutaj i powinniśmy zdobyć dzięki temu mini zestaw. I czy nam się udało? To się zapełnia, jak puszczę, to się puszcza. Okej, to nie, musimy zapełnić to do końca. Zapełniło się, dobra, zdobywamy sobie mini zestaw. Fajnie, jesteśmy kolejny mini zestaw, siódmy już do przodu. Czy tu mamy jakiś obiekt do znalezienia? Tu jest pochodnia do znalezienia. Spoczko, czy ją tu gdzieś znajdziemy, czy nie? Ona jest gdzieś tam dalej. Okej, to na razie jednak tego nie chcemy. Wychodzimy stąd. Może chodziło o pochodnię tutaj? Nie, tu nie ma żadnej pochodni. Możemy zakręcić sobie tym, sprowadzić ten dynamit tutaj, tak? I on teraz sobie pójdzie tutaj do góry, do góry, do góry. Spoczko, my sobie go zbierzmy i go sobie odstawmy. Cyk. No dawaj, odstaw go tutaj. Cyk. My spadnijmy sobie również na dół, czarnobrodym na dół. Otwórzmy sobie to, zobaczmy, co jest w środku. W środku jest takie coś i czy my już tutaj czasem nie byliśmy? Wydaje mi się, że my tutaj już byliśmy chyba. Albo to podczas czegoś innego tu byliśmy, nie wiem, ale tu widzę, że jest u góry pochodnia. Widzę, że tu możemy coś podpalić. Widzę, że tutaj możemy wskoczyć postacią kobiecą do góry. Tu nam się coś zrobiło, coś nagrzało i coś popsuło, okej? To chyba nie był efekt, który chcieliśmy osiągnąć. Ale dobra, jak mówiłem, weźmy sobie postać kobiecą. Hop, hop, hop. Tu nas na pewno nie było. O właśnie, tu jest mini zestaw jakiś do zdobycia. Cyk, dawaj, wskocz tam. Cyk, o tu ile monetek tu jest, dobra. Tam na pewno jest mini zestaw do zdobycia, więc sobie tu wskoczmy. Tylko od drugiej strony, tak, w tą stronę. No i w złą stronę jest. Tutaj mówiłem, że w złą stronę musisz się... No, co jest? Odwróć się. Dobra, odwróciła się, skaczę na to. Jednak pokonajmy to sobie powoli i tak mi się nie udało. Weźmy, wskoczmy sobie tu i zróbmy taki obrót jakiś, cyk, cyk. O, właśnie, takie coś. I musimy... Kurde, no co jest? Jeszcze raz, hop, hop. Dobra, teraz tak, rób tam skok i idziemy sobie tędy bardzo powoli, bo bardzo chcę zdobyć ten mini zestaw. I nie spaść po raz kolejny, chyba po raz trzeci. Do 3 razy sztuka, jak to się mówi. Mamy 8 na 10, dobra. Spadamy stąd, a musimy zejść na dół i wyjść w po ludzku niestety, więc wychodzimy po ludzku. I zostały nam dwa mini zestawy. Tam musimy się jakoś udać tylko i nie wiem na razie, jak ja mam to kurczę osiągnąć. Jakoś tędy? Hop, hop. Nie, nie o to chodzi. Totalnie nie o to chodzi. Może za pomocą Sparrowa jakoś tam się przedostaniemy. Spróbujmy jeszcze raz. Lecimy sobie w górę. I czy tędy jakoś przejdziemy może? Jakoś tędy, tędy? Albo tędy wypadniemy? Hop, hop.
Nie. Hop, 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 coś, coś, próbuję sobie spaść. Nie, tędy też nie możemy spaść. Dobra, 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 coś tu trzeba wymyśleć, bardzo pilnego coś tu trzeba wymyśleć, bo ja już się trochę pogubiłem. Albo nie wiem, może jest jakieś przejście jaskinią tam, czy coś takiego, ale no wątpię, wątpię, że coś takiego by tutaj dodali, bo tu nigdzie nic nie ma. Jak tu sobie przejdziemy, to też nic nie... Okej. Brak mi słów na to, jednak jest przejście tędy i wszystko się wyjaśniło. To tak mnie tknęło, bo patrzcie, tu jest taka jaskinia i tam była taka jaskinia, tak sobie pomyślałem, a co jakby się okazało, że jednak tu jest takie i takie przejście? I co się okazało, że jednak tu jest takie i takie przejście i <laughs> po prostu miałem od początku to przed nosem. Ten mini zestaw tam mnie trochę zmylił, nawet bardzo mnie tam zmylił, dobra, ale również ten mini zestaw daje nam mini zestaw, czy jeszcze nie, jeszcze musimy to wykopać, jeju, masakra. Więc bierzemy sobie pieska tego, kopiemy sobie, to zniszczyliśmy, jeszcze potrzebujemy syrenkę wziąć, no dobra, trochę tu namieszali, bierzemy sobie syrenkę, krzyczmy sobie trochę, zbieramy sobie dziewiąty mini zestaw, teraz bierzemy sobie, a tu była łopata, okej, ale bierzemy sobie tą pochodnię, podpalamy to, czy tam odstraszamy to, niszczymy sobie tutaj to i zdobywamy sobie 10. mini zestaw. Spoczko, spoczko, mamy tak, 10 na 10 i 8 na 8, no i prawdziwego pirata oczywiście mamy, ale to mieliśmy od początku. Wracamy do portu, 400 milionów zdobyliśmy. Idąc dalej zdobyliśmy 3 przedmioty do naszej kolekcji, czyli mini zestaw, trójząb i rybkę, spoko. Zdobyliśmy za to złoty klocek, no i oczywiście mamy 9 mini zestawów zdobytych. Na szczęście tym razem udało się zdobyć wszystkie, prawie jak Pokemony. No i tutaj dostaliśmy ten stateczek, jakiś to angielski był, coś takiego. Dostaliśmy również trochę monetek, które nic dla nas nie znaczą, nie oszukujmy się. No i ze złotych klocków mamy złoty klocek za kompas i za mini zestawy. Okej, wróciliśmy już do portu i jak widzicie zostało nam tylko 23 mini zestawy i 6 przedmiotów, no plus 2, bo w części drugiej nam jeszcze 2 mini zestawy zostały, ale to zostawimy sobie na samiusieńki koniec. I ja wiem, że jeszcze trochę mamy czasu, więc na co zużyję ten czas, już wam pokazuję. Tutaj w tym miejscu, jako iż że części drugiej nie zrobiliśmy na 100% jeszcze, to nie mamy złotego klocka, ale część trzecią zrobiliśmy na 100%, a bardziej zdobyliśmy wszystkie 5 mini zestawów, za co dostajemy złoty klocek. 75. I co to oznacza? Że zostało nam tylko 10 złotych klocków do końca. No więc fajnie, fajnie, fajnie. Tu będzie jeszcze jeden złoty klocek, tam na prawo będzie drugi złoty klocek za część drugą. No i oznacza to, że tak naprawdę już niedługo będzie koniec tego wszystkiego. Tak dokładnie, ale musimy jeszcze zakupić sobie dwie postacie. Idziemy włączyć sobie tryb nocny, no bo na razie w dzień żadnych z tych dwóch postaci jeszcze nie znalazłem. Patrzcie, jak się one prezentują. One się prezentują tutaj gdzieś tak i tak. I nie wiem, co to są za postacie, więc mówię, odpalmy sobie noc i może w nocy się one pojawią, nie mam pojęcia.
O nie, tu by się przydał kołowrotek, ja go nie mam. To wracamy się po kołowrotek jeszcze. Z tego co pamiętam, on był gdzieś tutaj. Pokaż mi Sparrow, czy jest tu, jest tutaj dokładnie, więc go sobie weźmy, a nawet łopata nam się nie przydała. Po prostu idziemy sobie w prawo i jeszcze trochę w prawo i jeszcze trochę w prawo. Dobra, wkładamy sobie to tutaj, ten kołowrotek, przekręcamy to sobie i robimy sobie noc zaraz, jak tam doskoczymy. Jeszcze potrzebuję zrobić tutaj postać kobiecą, czyli Elizabeth na przykład. Skacz do góry, no dawaj i dawaj i dawaj i zrób noc. Noc nam się zrobiła już i teraz, jak mówiłem, będę szukać tych wszystkich postaci, a bardziej ty, jest tu czerwony klocek! Jest tu czerwony klocek! Nie gadaj, że wystarczyło zmienić na noc i nagle mamy możliwość zdobycia czerwonego klocka. Jak go się zdobywa? Ja chcę wiedzieć, bo nie udało mi się go jeszcze nigdy zdobyć. Ty, no gdzie on jest? Gdzie on jest? Jak ja mam tam iść? Poczekaj, idziemy do tej karczmy, czy tam czegoś i może gdzieś tam to będzie do zdobycia. Jest czerwony klocek jakoś do zdobycia, dobra. Jest tu? Nie, nie ma go tutaj, więc wychodzimy stąd. Jak zdobyć ten czerwony klocek? Ja muszę go zdobyć teraz. Ale nie mam pojęcia, jak mogę się do niego dostać. Ani trochę nie mam pojęcia, co ja mogę z nim zrobić. Wiem, że on gdzieś tam jest, ale nic poza tym mi to nie daje. Tu jest jakieś wejście. Ty, tu jeszcze nie byliśmy. Tu jest jakieś nowe pomieszczenie w ogóle, gdzie nigdy nie byliśmy. Dobra, w końcu będziemy mieli ten mini zestaw. Znaczy ten czerwony klocek, czerwony kapelusz. Już nie wiem, o co ja w ogóle gadam, ale po prostu najważniejsze jest to, że w końcu mi uda się to zrobić, bo naprawdę od wieków już na to czekam. Więc uwaga, podchodzimy sobie tutaj. Cyk, wywalamy sobie to i to. I mamy ten czerwony kapelusz nareszcie, w końcu. Skarby postaci. Okej. Skarby postaci to znaczy chyba, że po prostu z postaci wylatują nam monety. Czy to jest coś przydatnego? Nie, ale czy to nam się bardzo przyda pod kątem przejścia gry na 100%? Ależ oczywiście. Więc no bierę, bierę. Musieliśmy i tak to zdobyć, więc dobrze, że w końcu nam się to udało. Wiadomo. A więc czynię honory i go sobie ubieram. Znaczy no wyposażyć go muszę. A więc tak, on jest dokładnie w tym miejscu. Skarby postaci. Zakupiłem. Pięknie, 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 pięknie. Dzisiejszy odcinek jest po prostu już satysfakcjonujący mnie. Już jestem zadowolony z tego, co tutaj się wydarzyło. Dobrze, że chciałem włączyć noc. Jak zdobyć te dwie postacie? Nie interesuje mnie to w sumie totalnie teraz w tym odcinku. Ja po prostu chcę już zdobywanie tych dwóch postaci zostawić sobie na kolejny odcinek, bo w tym totalnie nie ma co tego robić, skoro mamy już tutaj czerwony klocek, co naprawdę jest eventem, którego się nie spodziewałem dzisiaj. Jeszcze możemy zrobić tylko taką szybką przechadzkę po plaży. Jak jakimś cudem będzie tu nowa postać, to ją kupimy po prostu, ale nie będziemy jej poszukiwać jakoś bardzo, no jej nie ma. Więc w tym miejscu się z wami żegnam, dziękuję wam za oglądanie i widzimy się już w kolejnym odcinku. Siema!